Dzisiaj ponownie zagram sobie w Idle Heroes Simulator, czyli symulator, w którym musimy walczyć z potworami, które wychodzą z tego portalu, a gramy w niego dlatego, że pojawił się update halloweenowy. Co prawda do Halloween jest jeszcze miesiąc, ale tutaj już jest update halloweenowy i teraz już wam pokazuję, co mamy do kupienia. Nie wiem, czy uda mi się na to uzbierać gemy, ale jeżeli nie uda się uzbierać gemów, no to kupimy sobie to za Robuxa, dokładnie już wam pokazuję. Mamy tutaj skrzynkę za 800 Robux. No i tutaj pokazuję, że tylko za Robuxy można kupić, ale jak wejdziecie sobie tutaj do shopu, to tu jest napisane, że możecie za 1100 gemów to kupić, a więc będziemy musieli w jakiś sposób zdobyć te 1100 gemów. Mam nadzieję, że nam się uda, jak nie, no to wiadomo, za Robuxy sobie to kupimy. I czy w ogóle tu można gemy kupić tak naprawdę za Robuxy? Może wtedy taniej by było. Ale z tego co widzę, to się nie da kupić gemów za Robuxy, ale możemy sobie gemy oczywiście odebrać z tych dwóch skrzynek. Zobaczmy, ile dostaniemy. No tu dostaliśmy 30 gemów i tu dostaliśmy 25 gemów. I jeszcze mogę sobie jakiś achievement odebrać za czas gry 35 gemów. No dobra, no to na starcie już trochę gemów zarobiliśmy, może jakoś się uda uzbierać. Dobra, ale wracamy tutaj i dzisiaj musimy też zrobić duży progres i na starcie kupiłbym sobie jeden Game Pass, który jest w sumie mega przydatny, bo dzięki temu będę mógł sobie awkować w tej grze. A mianowicie tutaj to automatyczne klikanie, czyli automatycznie za mnie będzie machać mieczem. Kupujemy sobie to i zobaczmy, czy za mnie macha mieczem. No halo, proszę za mnie machać mieczem. Aha, tutaj się włącza, dobra, i wtedy za mnie klika tym mieczem. No dobra, no to powiem wam, że to jest mega OP Game Pass, bo nawet na noc wtedy możecie sobie zostawić i rano jak się obudzicie, to na przykład będziecie mieć giga dużo coinsów. Dobra, na razie to wyłączmy i w ogóle teraz mam 885 bilionów coinsów, więc mogę poupgrade'ować tych moich wojowników chociaż trochę. Tutaj w sumie tem możemy jakieś skille porobić chyba. Chociaż są dosyć drogie te skille. Może trochę po prostu level powbijajmy na przykład, żeby trochę mu poprawić damage. Dobra, jeszcze raz sobie zróbmy. No i w sumie tego jednego skilla mu zróbmy tak naprawdę. I czy teraz się opłaca jakby przechodzić na kolejny poziom? Możemy w sumie spróbować, ale prawdopodobnie nam się to nie uda, bo z tego co pamiętam, to był taki giga silny boss, dokładnie tak, no jak widzicie, będzie ciężko, mogę sobie odpalić w sumie jeszcze tutaj te skille, zobaczymy, czy nam się to uda, chociaż powiem wam, że uda nam się to chyba. Pamiętam, kończyliśmy odcinek, to nie mogłem uwalić tego bossa, a teraz na luzie go uwalamy, a więc nie wiem w sumie co się stało, czy po prostu aż tak dużo zmieniło to, że jakby powbijałem te levele temu wojownikowi, czy coś. No ale no w takim razie mamy kolejny poziom i tutaj będziemy znowu więcej zarabiać. Dobra, to jeszcze trochę tych ziomków sobie tutaj poupgrade'ujmy i tutaj temu też skilla możemy w ogóle porobić i to tak w sumie dosyć tanio. Jeszcze tego sobie trochę zupgrade'ujmy, bo to też jest w sumie takie dosyć tanie. Nie wiem, do setnego poziomu, coś takiego. Dobra, i zobaczmy, jakie tutaj temu skilla możemy wbić. Też możemy mu w sumie tam trochę powbijać tych skilli, bo to jest takie dosyć tanie. Dobra, i tego w sumie też możemy zrobić. No i teraz ma trochę więcej HP i dosyć szybko też to rozwalamy wszystko. Dobra, to już w sumie za chwilę będziemy kolejny poziom mogli wbić. Nie myślałem, że to w sumie tak szybko będzie szło. Dobra, temu trochę też tutaj poróbmy jakby tych poziomów. Tutaj skille ma już wszystkie odblokowane. Nie, dobra, to tego na razie zostawię. Tego się nie opłaca, tego też się nie opłaca. Temu jakieś skille możemy zrobić. On ma w sumie dosyć drogie skille. Tego możemy zrobić i w sumie tego. Dobra, i tutaj już na kolejny poziom sobie kliknijmy, żeby oczywiście był większy poziom i za 3 poziomy będzie kolejny boss i z tym kolejnym bossem na stówę już sobie nie poradzimy. Tutaj tego gostka też możemy trochę zupgrade'ować. Ile potrzebujemy poziomów na pierwszego skilla? 25. Nie, zobaczmy, jak się mu damage będzie zwiększać. No w sumie dosyć mocno mu się zwiększa ten damage. Ciekawe, czy w ogóle kolejnego jakby wojownika nie mogę sobie kupić.
Za to siano, bo wtedy może to by bardziej się opłacało. Zobaczmy w sumie, ile kosztuje tak naprawdę kolejny wojownik. 80 bilionów. No dobra, to się opłaca. I kolejny ile kosztuje? 800 bilionów, to prawie na niego byśmy mieli. Dobra, ale mniejsza to, wracamy tutaj i dalej musimy upgrade'ować tych wojowników oczywiście. Ten tutaj ma taki strasznie mały level, trochę możemy mu level podnieść. Na pierwszego skilla potrzebujemy 25. Zobaczmy, ile by kosztowało wbicie 25 levela temu gościowi. Tylko ciekawe, ile pierwszy skill kosztuje, jeszcze się nie pokazuje w sumie. Dobra, ale wbijmy mu ten 25, zobaczymy, ile będzie kosztować pierwszy skill. 4,5 tryliona, no dobra, to nawet takiej liczby nie mam niestety. To na razie tego zostawiam na 25 poziomie i jeszcze był gdzieś tutaj ten nowy. Gdzie jest ten nowy? O, tutaj jest ten nowy, zobaczmy, ile jemu kosztuje. Jeden poziom kosztuje 134 biliony. No to dużo, naprawdę dużo. W sumie u tego skille są dosyć tanie, więc dwa skille możemy wbić. I też niektórzy ci wojownicy mają takie fajne skille, że na przykład wasze statystyki podnoszą. Dobra, jeszcze trochę tego gostka w sumie możemy zrobić. On jest w sumie temu mocniej możemy level podbić, bo to jest takie w sumie dosyć tanie z tego, co tutaj widzę. Dobra, tyle wystarczy, dalej już to jest w sumie drogie jednak. Ewentualnie jeszcze tego skilla możemy zrobić, bo on dużo nam da. Dobra, jak to wygląda? Kliknijmy sobie tutaj i zobaczmy, jak szybko będziemy to uwalać teraz. No powiem wam, że z moją pomocą to idzie giga szybko, a więc już mamy kolejny poziom i ostatni poziom i będziemy mieć kolejnego bossa i chyba tu w ogóle się otoczenie wtedy zmieni. Dobra, to spróbujmy wbić ten poziom i zobaczymy, czy będziemy mieć jakieś inne otoczenie, bo na razie no jesteśmy w takim jakby kosmosie z tego, co mi się wydaje. I tutaj w ogóle handel widzę dodali, a więc w sumie coś ciekawego. Wcześniej tego nie było. Jakieś tokeny też są, a więc traduje się tutaj za tokeny. I czy jakiś achievement w ogóle teraz do odebrania mamy tak w miarę łatwo, ale z tego, co widzę, to nie mamy za bardzo tutaj achievementu. No dobra, no to musimy sobie to po prostu dalej odblokowywać. Dobra, i mamy jeszcze 10 na 10 potworków, a więc możemy oczywiście odblokować tego bossa i zobaczmy, czy tego uda nam się uwalić. No ten ma 10 razy tyle, co ten wcześniejszy, a więc tego raczej nam się nie uda uwalić. Dużo nam brakuje w sumie, więc musimy pofarmić więcej coinsów i poupgrade'ować tych wszystkich wojowników teraz. Albo kupić sobie skrzynkę za 800 Robux, bo jakby gemów tutaj nam nie przybyło za dużo. W sumie za chwilę się nad tym zastanowię, żeby tą skrzynkę kupić. I tutaj ktoś w ogóle mi trade daje. Zobaczmy, co on ma ciekawego. On ma tu jakiegoś takiego psa giga słabego. No nie, no coś takiego to nie. Dobra, w sumie niech te coinsy mi się chwilę pofarmią dłuższą, żebyśmy mogli poupgrade'ować więcej tych moich wojowników i później się zastanowimy nad tą skrzynką za Robuxy. Dobra, i trochę już awkuję, mamy prawie 2 tryliona, więc troszeczkę więcej, ale przyszła pora, żeby pójść do shopu i kupić oczywiście tą skrzynkę za Robuxy, bo inaczej będzie ciężko wyfarmić te jakby gemy. Może później nam się to uda, jak porobimy sobie jakieś achievementy, ale na pewno dużo nam ta skrzynka pomoże, o ile wypadnie nam broń, bo jak wypadnie nam pet, no to nie da on nam jakoś giga dużo prawdopodobnie, ale dobra, kupujemy za 800 Robuxów spooky skrzynkę i zobaczmy, co nam wyleci. Mam nadzieję, że broń. Proszę broń, proszę broń. <laughs> Nie, no pet, najgorzej. Jakiś pet nam wyleciał, który prawdopodobnie nie da nam dużo. Zwiększa DPS o 100% podczas bezczynności, no to <laughs> giga słaby pet nam wyleciał. Dobra, ale mam pomysł, jakby te pety i tak są dobre. Ja spróbuję wymienić na Discordzie tej gierki te peciki za jakąś broń, bo cokolwiek przydałoby nam się, żeby więcej farmić tutaj z tych potworków, no i szybciej to wszystko oczywiście odblokowywać. Dobra, ale zanim w sumie to jeszcze tutaj sobie poupgrade'ujmy tych gostków. Tutaj sobie tego troszeczkę zupgrade'ujmy i może skillem jakieś poróbmy, żartowałem. Gdzie są w ogóle ci nowi? Ci nowi są tutaj. Nie, nie tutaj. Tutaj jest ten nowy jeden, no ale on jest dalej giga drogi, to na razie sobie go odpuszczę. Możemy w sumie tak naprawdę kupić sobie kolejnego bohatera. Kolejny bohater może by nam pomógł odblokować jakby ten 50. poziom, a więc sobie kupmy oczywiście kolejnego bohatera za 800 bilionów, no i w taki sposób mamy kolejnego. Ile kolejny kosztuje? 8 trylionów, dobra, no to na tego będzie ciężko uzbierać, ale kiedyś na pewno uzbieramy. Dobra, i zobaczmy, jak to teraz leci. No teraz to leci tak w miarę szybko. Poupgrade'ujmy sobie tych wszystkich bohaterów za całe siano i spróbujemy jeszcze raz tego bossa uwalić. Tutaj w sumie ostatniego skilla temu gostkowi zróbmy, bo to jest takie w miarę tanie. I czy coś jeszcze tak naprawdę możemy zrobić? Może tutaj temu gościowi jeden level wbijmy, a niech będzie, że jeszcze jeden mu wbijemy, bo on w sumie dużo daje. I w sumie temu jeszcze możemy porobić skill i to ma taki mega dobry skill, bo tutaj jest skill, który zwiększa nam szansę na krytyczne kliknięcie o 5%, a to działa w taki sposób, że wtedy chyba podwójne obrażenia zdajemy, a więc no to jest dobre i w sumie moglibyśmy wbić mu 100. level, wtedy się odblokuje mu kolejny skill, odblokował mu się ten skill i tutaj co mamy? Odblokowuje umiejętność niszczenia, więc kolejnego skilla chyba będzie mieć. No i mamy tutaj kolejnego skilla i wtedy to nam daje 100% na krytyczne uderzenie przez 30 sekund, a więc mega dobry skill nam wypadł. Dobra, no to jeszcze w sumie może tego gostka trochę zupgrade'ujmy, bo on też jest dosyć dobry w sumie. Może 25 level mu wbijmy, zobaczmy, czy nam styknie na wbicie 25 levela temu gościowi. Dobra, stykło i zobaczmy, co tu teraz mamy jakiego skilla. 40 trylionów kosztuje ten skill. No to sporo, to na pewno nas na to nie stać. Jeszcze w sumie tego gostka trochę poupgrade'ujmy. No gdzieś za tyle i może jeszcze tego troszeczkę. Tego też trochę możemy jeszcze. Dobra, tego za całe siano poupgrade'ujmy i już nie mamy więcej siana. Dobra, teraz robimy tak, podchodzimy sobie tutaj, klikamy oczywiście oby wszystkie skille i zobaczymy, czy teraz uda nam się uwalić tego gostka. Powinno nam się udać w sumie z tego, co widzę. Wydaje mi się, że uda nam się. Zostało nam jeszcze 14 sekund i już ma końcówkę HP, nie? No na luzie się uda. Dobra, czyli mamy kolejny 50. poziom i w sumie jakby jeszcze trochę sobie porozwalam tego bossa, skoro jeszcze moje skille chwilę działają, żebyśmy trochę coinsów jeszcze zarobili sobie. Dobra, już się skończyły skille, dobra, ale dzięki temu mamy kolejny poziom 51, no i się zmieniło otoczenie, a więc w sumie spoko. Dobra, i tak naprawdę znowu musimy trochę coinsów pofarmić, a więc niech to się dalej farmi. A ja za ten czas idę na Discordzie spróbować się z kimś wytradować. I w ogóle znalazłem w tej gierce jakiś kodzik nowy, a więc wpiszmy sobie ten kod, zobaczmy, co on nam da. Dostałem chyba podwójną ilość coinsów na ileś.
Ale nie wiem w sumie na ile gdzie tu to jest. Tutaj mamy na 15 minut jakby podwójne coins, a więc no powiedzmy, że w miarę. Będziemy trochę więcej zarabiać teraz przez 15 minut. Dobra, i powiem wam, że możliwe, że kupimy sobie do jakiegoś gościa takiego Toy Hammera za 25 tokenów. Te tokeny kupiłem sobie za Robuxy i to prawdopodobnie już jest dobry mieczyk, jest dużo lepszy niż mój. Zobaczymy, jak będzie nam szło z tym mieczem oczywiście. Tutaj widzę jakiś właśnie od tego gościa chyba kupujemy. No i mam nadzieję, że z tym mieczykiem już będziemy dużo szybciej progresować, bo zobaczcie, on ma 300 tysięcy damage'u, mój miał 9 tysięcy, a więc dużo, dużo, dużo mniej. Dobra, ale wracam na swój serwer, zobaczymy, jak tam teraz będzie szło. Dobra, jestem na moim serwerze, zakładamy ten mieczyk i widzę jakiś achievement jeszcze mamy do odebrania za czas gry 100 gemów, za to dostaniemy, też mamy 450, czyli mamy na jakąś dobrą skrzynkę. Zaraz może sobie otworzymy jakąś skrzynkę, ale zobaczmy, jak będzie działać ten Toy Hammer, bo ten mój wcześniejszy miecz był dużo, dużo, dużo gorszy. A zobaczmy, jak ten działa. Kliknijmy sobie tutaj, no i chyba trochę nam w sumie daje ten mieczyk. W ogóle teraz możemy jakby kolejnego bossa spróbować uwalić, ale prawdopodobnie będzie ciężko. No ale spróbujmy, może się uda, może się nie uda, zobaczymy. Klikamy sobie cyk i zobaczmy, jak to idzie. No powiem wam, że dużo pracy jeszcze przed nami, żebyśmy tego bossa uwalili. Nie wiem, czy w ogóle 1/10 HP mu zabierzemy. Może gdybyśmy te skille tutaj mieli, to by dało radę, ale bez tych skilli nie ma szans raczej. No bez tych skilli giga ciężko. 2 tryliony HP mu zabieramy bez skillia, więc nie wiem, czy dużo. Dobra, ale teraz w sumie możemy zrobić jedną rzecz. Możemy pójść i otworzyć kolejną skrzynkę za 400 gemów, z tego co pamiętam. W sumie to za 500 jest, no dobra, no to jeszcze trochę musimy pozbierać na nią. Dobra, ale w takim razie jeszcze sobie trochę pofarmię te coinsy, nie wiem, do 8 trylionów, może sobie kolejnego bohatera wtedy kupimy. Dobra, chwila minęła, już mamy 8 trylionów coinsów, a więc teraz spróbowałbym uwalić tego bossa, tylko trochę poulepszajmy tych wojowników. No i jeszcze wtedy skill odpalimy, bo już wszystkie skille się zregenerowały, a więc powinno nam się teraz udać. Zobaczmy tutaj tego, no ten jest w sumie giga drogi, tego na razie bym w sumie nie ruszał. Temu może byśmy wbili 25 level, wtedy się ten skill odblokuje. I on jest taki całkiem przydatny tutaj. W ogóle nie, już jeden tu się odblokował. Zwiększa doświadczenie wszystkich bohaterów, a więc tego sobie zróbmy, bo to się wydaje przydatne. Dobra, ale teraz wbijmy temu bohaterowi 25 level i zobaczmy, ile tutaj kosztuje skill. No jakby podnosi damage bohatera o 100%, ale jaki on ma damage? No dosyć mały, no to niewiele nam to da. Na razie sobie to odpuśćmy. Tutaj tego też się nie opłaca, tutaj może tego. No tutaj tego już bardziej się opłaca. Wbijmy mu może 10 level, to skill mu się odblokuje. Zobaczymy, ile skill kosztuje. I skill kosztuje 360 trylionów, a więc dużo więcej niż mam. Dobra, to jednak nie odblokowywujemy skilla temu bohaterowi. Zobaczmy tutaj tego gostka. No temu możemy trochę damage podnieść jeszcze tutaj tak do 30 poziomu. I temu gościowi możemy jeszcze skilla tutaj jednego kupić, bo on jest w sumie dosyć tani, a daje dosyć dużo. Kupmy tego skilla, no i tutaj ma trochę damage'u teraz więcej. No i jeszcze tutaj temu możemy skilla kupić, bo też jest taki w sumie dosyć tani, to w sumie dwa skilla możemy kupić. Tutaj jednego możemy kupić i tutaj drugiego. No i teraz już jest dosyć dobry i tego się już raczej nie opłaca. Możemy jeszcze trochę jakby Powbijać mu leveli, bo one są nawet tanie. Tak gdzieś do 4 trylionów mu podbijmy ten damage. Dobra, gdzieś tyle styknie na razie tutaj na tym. I tutaj jeszcze trochę temu gostkowi podbijmy jakby level. A w sumie dobra, temu za całe siano podbijemy level, bo on ma w sumie strasznie dużo damage'u nam daje. Dobra, i skończyło nam się siano, mamy 45 bilionów, teraz podchodzimy sobie tutaj oczywiście, klikamy sobie tutaj i teraz powinno nam się udać. Odpalamy 3 skille, no i miejmy nadzieję, że uda się uwalić tego bossa. No idzie całkiem nieźle, powinno się udać. Powinno się udać i wtedy chyba znowu nam się otoczenie zmieni, tak mi się wydaje. Chociaż powiem wam, że chyba się nie uda. Jednego skilla nie odpaliłem, ale najgorszy jestem, nie zauważyłem tego. Zepsułem chyba przez to, że nie odpaliłem tego skilla. Nie no, jak mi zabraknie, to się zarąbię. Będę musiał kolejne 10 minut czekać przez to, że wcześniej tego skilla nie odpaliłem. Raczej mi zabraknie, 10 sekund jeszcze trochę mu zostało. Gdybym tego skilla od razu odpalił, to by starczyło. No dobra, to w sumie niech minie znowu trochę czasu i jeszcze raz spróbujemy. Dobra, i teraz powiem wam, że przyfarmiłem naprawdę, naprawdę dużo. Mamy prawie 40 trylionów i teraz już wszystkie trzy skille mi się zregenerowały, a więc teraz nie odwalę już takiej lipy, że nie użyję któregoś skilla i teraz w ogóle achievement mamy tutaj, a więc sobie go odbierzmy, co dostaniemy za to? W sumie dużo, 275 gemów, a więc mamy już na tą złotą skrzynkę, więc na początku pójdźmy tą skrzynkę otworzyć i zobaczmy, co za tą skrzynkę oczywiście dostaniemy. No tutaj na tą legendarną nas niestety nie stać i na tą halloweenową też raczej nie uzbieramy, a więc po prostu otwórzmy sobie tą złotą i oby z tej złotej coś ciekawego nam wypadło. Jakaś fajna broń, czy może jakiś fajny pecik, jakaś broń nam wyleci dobra chyba, jakiś tech sword, na którego było 6%. Dobra, to zobaczmy, co to ciekawego daje. 32 tysiące damage'a, więc jest dużo gorsze niż ten Toy Hammer. Nie wiem, skąd ten Toy Hammer jest, on jest chyba w ogóle z jakiegoś takiego mitycznego jajka czy coś takiego. A kupiłem go w sumie za 25 robuxów, a więc chyba tanio. Dobra, ale teraz robimy to w taki sposób. Chociaż nie, w sumie na początku jeszcze poupgrade'ujmy tych wszystkich bohaterów, bo dużo siana mamy. Kolejny w sumie średnio się już opłaca, a więc jeszcze tutaj tego sobie zupgrade'ujmy, chociaż nie, tego w ogóle się nie opłaca upgrade'ować. I tutaj też jest mega dobry upgrade, zwiększa jakby moje obrażenia od kliknięć. To ten upgrade musimy zrobić, znaczy w sumie skilla po prostu temu gościowi, bo nam się przyda. I jeszcze w sumie tutaj trochę tej podnieśmy jakby damage i tutaj możemy sobie zrobić tego skilla i tego w sumie się już nie opłaca. Tutaj tego gostka może troszeczkę zupgrade'ujmy. Ciekawe, czy 10 level się uda wbić. Uda się 10 wbić, ile tutaj skill kosztuje? 3,2 kurde, no to takich liczb to nawet nie mam. Dobra, jeszcze w sumie tutaj sobie ten skill zróbmy i teraz już na stówę uwalimy tego bossa. Idziemy sobie tutaj, klikamy jeden skill, drugi skill i trzeci skill. No teraz musi się udać. Teraz już na stówę wszystkie skille kliknąłem. No nie, teraz się na luzie uda, jeszcze nam zostanie z dobre 20 sekund. No dobra, teraz na luzaku się udało. I dostaliśmy też w sumie sporo coinsów. Dobra, więc kolejny level, zobaczymy, do jakiego levela nam się uda dobić i ile będzie miał HP kolejny boss. Dobra, i mamy 59 level, a więc teraz idziemy sobie tutaj i zobaczmy, czy uda nam się uwalić bossa. Klikamy sobie jeden skill, drugi skill, trzeciego nie mam. I z tego, co widzę, to nie ma szans, on ma 107 trylionów, może z 10 trylionów mu zbijemy. A więc uwalenie tego bossa zajmie nam naprawdę dużo czasu i tym w sumie zajmiemy się w kolejnym filmie, a w tym to będzie na tyle.